Pum, pum, pum. Lekcja 46. Kurs Cudów. Bóg jest miłością, w której przebaczam. Bóg nie przebacza, ponieważ nigdy nie potępił. A musi być potępienie, zanim konieczne będzie przebaczenie. Przebaczenie jest wielką potrzebą tego świata, ale tylko dlatego, że jest to świat złudzeń. Ci, którzy przebaczają, wyzwalają się zatem ze złudzeń, podczas gdy ci, którzy powstrzymują się od przebaczenia, przywiązują się do nich. Tak jak potępiasz jedynie samego siebie, tak i przebaczasz jedynie samemu sobie. Lecz choć Bóg nie przebacza, to jednak Jego miłość jest podstawą przebaczenia. Lęk potępia, a miłość przebacza. Przebaczenie zatem odczynia to, co wytworzył lęk, przywracając umysł do świadomości Boga. Z tego powodu przebaczenie może być prawdziwie zwane zbawieniem. Jest środkiem, za pomocą którego znikają złudzenia. Dzisiejsze zadania wymagają co najmniej 3 okresów ćwiczeń, trwających pełne 5 minut i możliwie jak najwięcej tych krótszych. Rozpoczynaj dłuższe ćwiczenia, jak zwykle powtarzając sobie dzisiejszą ideę. Czyniąc to, zamykaj oczy i spędzaj minutę lub dwie na przeszukiwaniu swego umysłu pod kątem tych, którym nie przebaczyłeś. Nie jest istotne, jak bardzo im nie przebaczyłeś. Albo im przebaczyłeś całkowicie, albo nie przebaczyłeś wcale. Jeżeli wykonujesz te ćwiczenia dobrze, nie powinieneś mieć żadnych trudności ze znalezieniem całego szeregu ludzi, którym nie przebaczyłeś. Bezpieczną regułą jest to, że każdy, kogo nie lubisz, jest odpowiednim obiektem. Wspomnij każdego po imieniu i powiedz: Bóg jest miłością, w której Ci przebaczam. Imię. Celem pierwszej fazy dzisiejszych ćwiczeń jest postawienie cię w pozycji, w której będziesz mógł przebaczyć samemu sobie. Po zastosowaniu tej idei do wszystkich tych, którzy przyszli ci na myśl, powiedz sobie: Bóg jest miłością, w której przebaczam sobie. Następnie poświęć resztę całego okresu ćwiczenia na dodawanie pokrewnych idei, takich jak Bóg jest miłością, którą kocham siebie, Bóg jest miłością, w której jestem błogosławiony. Formy zastosowania mogą się znacznie różnić, lecz nie powinno się tracić z oczu centralnej idei. Możesz na przykład powiedzieć: nie mogę być winny, ponieważ jestem Synem Bożym. Już otrzymałem przebaczenie. Żaden lęk nie jest możliwy w umyśle umiłowanym przez Boga. Nie ma potrzeby atakowania, ponieważ miłość mi przebaczyła.
Ćwiczenia powinny zakończyć się jednak powtórzeniem dzisiejszej idei w jej wyjściowej wersji. Krótsze okresy ćwiczeń składać się mogą z powtarzania idei na dziś w jej wyjściowej lub pokrewnej formie, w zależności od tego, którą wolisz. Pamiętaj jednak, by zastosować ją bardziej konkretnie, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Taka potrzeba zajdzie wtedy, gdy kiedykolwiek w ciągu dnia uświadomisz sobie jakikolwiek rodzaj negatywnej reakcji na kogokolwiek, niezależnie od tego, czy ten ktoś jest obecny, czy nie. W takim przypadku powiedz mu milcząco: Bóg jest miłością, w której Ci przebaczam. Bóg jest miłością, w której Ci przebaczam. Bóg jest miłością, w której Ci przebaczam. Bóg jest miłością, w której przebaczam sobie. Bóg jest miłością, którą kocham siebie. Bóg jest miłością, w której jestem błogosławiony. Oraz wszelkie pokrewne myśli. Bóg jest miłością, w której Ci przebaczam. Do zobaczenia.